Który moment programu był dla ciebie taki najbardziej przełomowy? Bo oczywiście, jeżeli ja mogę wyrazić tutaj swoje zdanie, mi wydaje się, że to była bitwa z Klaudią, bo tam pokazaliście tak ogromną delikatność. Zresztą to też była najchętniej i najbardziej słuchana bitwa tamtej edycji. Czy to też na ciebie wpłynęło? Faktycznie taki pozytywny odbiór tego wykonania?
Tak, ale jakby jeśli chodzi o najbardziej przełomowy dla mnie punkt mojego udziału w programie, to mimo wszystko były to blindy, bo kurczę, to było takie, że ktoś we mnie uwierzył i bardzo dużo ludzi uwierzyło we mnie wcześniej w moim życiu, jednak gdy stało się coś tak wielkiego, gdy po pierwsze fotele się odwróciły, a po drugie no po prostu to wszystko zaczęło się dziać, że w ogóle mogłem stanąć na tej scenie, to nie wiem, ja nie miałem w ogóle wiary w siebie i w momencie, gdy tak wiele osób wokół mnie powiedziało mi: Filip, jakby potrafisz i możesz iść dalej, to ja dopiero wtedy to zobaczyłem. Dlatego mimo, że bitwa ma turbo specjalne miejsce w moim sercu, to jednak myślę, że te blindy po prostu bardzo, bardzo mi pomogły. A jeśli chodzi o bitwę, to <laughs> kurczę, jest mi bardzo miło, że to była jedna z najchętniej oglądanych bitew w sezonie, w którym wziąłem udział. I no cóż, wiele osób w moim życiu, przyjaciele, znajomi, <laughs> terapeuta mówią mi, że Filip, jakby pomimo tego, jakie ty masz zdanie o sobie, to weź czasami wejdź w komentarze i poczytaj sobie, co inni po prostu myślą o tobie. I
I robisz to?
kurczę, no próbowałem kilka razy, jednak jakby pomimo tego, że te słowa są tak piękne i to wsparcie jest tak niewyobrażalnie wielkie, to dalej jakby ciężko jest mi zwizualizować sobie w mojej głowie, że to wszystko jest na mój temat. Dziwne.
No tak, no ale to musisz ty poczuć to w serduszku, bo to jest najważniejsze, co ty czujesz.
Chyba tak, chyba tak. Ostatnio tak właśnie sobie pracuję nad tym, że jakby jestem osobą, która ma uczucia i jestem osobą, która po prostu żyje. Więc muszę przede wszystkim słuchać siebie i jakby widzieć to, że czuję.
Ale to cudowne, że masz naokoło siebie takich wspaniałych ludzi, którzy cię wspierają.
Tak, jestem wielkim szczęściarzem, że oni są.